Cześć, cześć, cześć. Witajcie, witajcie. Dzisiaj na tapetę idzie Psuja, mieczyk z eventu Art Deco. Nie jest to mój mieczyk, także mi, zostało mi skraftowany, ale zrobimy sobie dzisiaj taki małą recenzję tego mieczyka. Wbrew pozorom mieczyk jest bardzo fajny. Fajny jest ze względu, że posiada nietypowy, silny atak, a mianowicie kręci się jak kosa neonowa, czy nawet łomotacz parowy. I jest to w sumie pierwszy i jedyny chyba miecz, który ma taki silny atak, z tego co ja pamiętam. Jak się mylę, możecie mnie poprawić w komentarzu. Tutaj zbudowany on jest tak nietypowo, dlatego że jest zbudowany dwa razy obrażenia krytyczne, szybkość ataku i obrażenia zwykłe. Normalnie bym polecił Wam na ostatnim perku dać modyfikator. I jeżeli chcecie się bawić w kręciołka na mieczyku, to zamiast szybkości ataku albo na obrażeniach, nie wiem w którym tam miejscu by było, zrobić go po prostu pod modyfikator obrażenia krytyczne i nie wiem, czy na ostatnim perku jest tak samo silny atak. Jeżeli byłby silny atak, to wtedy bym tutaj wrzucił silny atak, jeden modyfikator, szybkość ataku i obrażenia. Jeżeli nie, to bym po prostu tutaj wrzucił zwykły jeden modyfikator. Też jest bardzo fajnie, będzie działało. Um, I w taki sposób, że tak powiem, bym miał go stworzonego. Ten mieczyk akurat jest dedykowany od razu do jednej postaci, tak? Bo osoba sobie go tak zrobiła, żeby był dedykowany do jednej postaci. W statystykach w tym momencie na tej postaci mamy pięćdziesiąt i pół procent obrażenia na trafienie krytyczne. Normalnie ma piętnaście procent. I wtedy mamy, że tak powiem, troszeczkę inaczej, inaczej byłby złożony build, jeżeli byśmy nie mieli Fion na głównym, a to zaraz przejdziemy do buildu. Więc na Fionie mamy pięćdziesiąt i pół procent. Równie dobrze, tak jak mówię, możecie sobie wstawić jeden modyfikator zamiast zwykłych obrażeń i, i wtedy też będzie elegancko, wtedy może być bardziej uniwersalny, wtedy będzie miał czterdzieści trzy procent, więc też jest w sumie spoko. <clears throat> Mieczyk całkiem, całkiem przyzwoity, no nie? Naprawdę o dziwo, bardzo przyzwoity, tylko tak samo znowu jest to mieczyk z serii Art Deco, więc tak naprawdę najlepiej on będzie się spisywał na konkretne żywioły, tak? Ja też generalnie nie polecam wam tworzyć jakichś hybryd dziwnych, że tu jest na, na naturę i wtedy na przykład tu jakiś y, też naturę mu wrzucać, żeby to było jakieś tam, wiecie, trochę na wodę, trochę na ogień. Y, uważam, że to jest po prostu strata potencjału danej brońki, jak z całej Art Deco, więc jeżeli macie obrażenia do natury, to wtedy po prostu pakujecie sobie ogień, bo natura, wiadomo, ym, wrogom o żywioł natury. No to dajemy sobie, bo to są e, żółte mopki. Te żółte mopki dostają więcej obrażeń, więc tak samo buffujemy to dodatkowo dwudziestoma procentami obrażeń do ognia, tak? Build, jaki, że tak powiem, jest stworzona tą postać, jest tak jak mówiłem, zamieć Fiona. Dalej up-, upierdliwie będę, że tak powiem, <laughs> skakał, że tak powiem, w napad nostalgii. Dlatego, że Fiona na głównym daje czterdzieści pięć procent do wskaźnika mieczy, toporów i kos, więc automatycznie możemy sobie pozwolić na wywalenie modyfikatora w tej brońce. No i wiadomo, napad nostalgii na to, żeby coś było, no to tylko i wyłącznie w sumie do białej broni tu mamy w tym momencie Paleolunę. Jeżeli chcemy się bawić w kręciołka, dajemy sobie skupienie jaszczura, żeby nam odnawiało energię na non-stopie. I to naprawdę wtedy spoko, spoko działa. Nie ma wtedy żadnego problemu. Paliwo dla poległych, żeby za każdą likwidację otrzymywać dodatkowo energię. No i, i, i przystępny mieczyk. Zwiększamy wydajność silnego ataku mieczem. W momencie, kiedy byśmy, tak jak mówię, w brońce mieli, to jeszcze by to fajnie działało. A że będziemy się kręcić na non-stopie w zwarciu, więc tak samo dajemy sobie Izę Arlettę. Też świetnie to się kombi. W momencie, kiedy będziecie grać po prostu zwykłym mieczykiem, to bez, że tak powiem, kręciołka wtedy zamiast skupienia dajecie sobie tutaj tego nowego Triceratopsa. Komando, wtedy wam będzie się co parę sekund tam przywracało życie. A ewentualnie tutaj dajcie sobie survivalistę i też będzie to świetnie wtedy działało. Tak się przedstawia to build. Idziemy na mapkę, niestety nie ma na sto czterdzieści żadnych jakichś, że tak powiem, mobków, więc na misji sto szesnaście jest zrobione, ponieważ, tak jak mówię, te brońki mają tylko i wyłącznie potencjał, jeżeli są trafiane w konkretne żywioły. Poza żywiołami one troszeczkę są już dla mnie, wydaje się, za słabe. No i szkoda, że tak powiem, marnować potencjał dania, danej brońki. Więc nie przedłużając, idziemy na mapkę. Jeżeli Wam się podobają takie materiały, zawsze możecie mnie wesprzeć w sklepie. Kodzik to jest MOntercool. Potwierdzacie sobie, Was to nic nie kosztuje, mnie to się pomaga rozwijać. A teraz nie przedłużamy i wracamy do materiału. Dobra, jesteśmy na mapce i zwróćcie uwagę, jak obóz można bardzo fajnie zrobić. Mówiłem, pierwszy mieczyk, który posiada silny atak, że tak powiem, do kręciołka. Naprawdę przyjemny buildzik, przyjemny mieczyk, przyjemnie się gra. I patrz, nie ma żadnego problemu. Niestety mamy naturę, która nam jeszcze wysysa dodatkowo energię, więc no jest jak jest, ale patrzcie, generalnie nie brakowało mi tej energii bez żadnego problemu. Więc naprawdę godny polecenia mieczyk jest. Przyjemnie się gra. Gruchotacze też nawet fajnie z niego schodzą. Mam akurat gruchotacza jednego.
I tak samo, silnym atakiem. Wiadomo, że na naturę jest jeszcze były większe obrażenia. Tu jest po prostu fizyczny, ale też zwróćcie uwagę. Nie ma najmniejszego problemu. Kręcimy się w kółeczko i gruchotacz sobie pada. Dla mnie mieczyk jest świetny, gorąco polecam. Jaka jest wasza opinia? No piszcie w komentarzu. Ja się będę z wami żegnał. Cześć, cześć, cześć. Do zobaczenia w następnym, następnym odcinku.